Utwór Święty Henryka Mikołaja Góreckiego wykonał chór Lutnia z Malborka pod dyrekcją pani Bożeny Belcarz.
Das Lied Der Heilige von Henryk Mikołaj Górecki hat das Chor Lutnia unter der Leitung von Bożena Belcarz gesungen.
Proszę księdza Józefa Pilicha, proboszcza parafii rzymskokatolickiej pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela, o modlitwę i poświęcenie tablicy.
Um Gebet und Einweihung der Tafel bitte ich Herrn Pfarrer Herr Józef Pilich, den Pfarrer der römisch-katholischen Pfarrkirche Sankt Johannes der Täufer.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Módlmy się. Boże, Ty stworzyłeś człowieka na swoje podobieństwo i nakazałeś mu miłować bliźniego jak siebie samego. Ty powierzyłeś ludziom ziemię, aby była wspólnym mieszkaniem dla wszystkich narodów. Kiedy człowiek przez nieposłuszeństwo utracił Twoją przyjaźń, wszedł na świat grzech wzajemnej nienawiści, który rodzi zazdrość i śmierć. W swoim niepojętym miłosierdziu wejrzyj na naszych braci i siostry, którzy stali się ofiarami ucisku, przemocy, złości. Obdarz ich nagrodą nieśmiertelności i chwałą nieba. Błogosław nam, którzy wspominamy ich i żyjemy na tej ziemi. Sprawa, byśmy potrafili miłować naszych braci, jak Twój Syn nas umiłował. Ojcze, odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy tym, którzy przeciw nam zawinili. Przyjmij nasze modlitwy przez Jezusa Chrystusa, który do końca nas umiłował i który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Proszę księdza komandora porucznika Marcina Pilcha, proboszcza parafii ewangelickiej, o modlitwę oraz poświęcenie tablicy.
Um Gebet und Einweihung der Tafel bitte ich Herrn Pfarrer Fregattenkapitän Marcin Pilch, den Pfarrer der evangelischen Pfarrei.
Módlmy się. Wszystkie cywilne ofiary tamtej straszliwej wojny obejmujemy dzisiaj naszą pełną żalu pamięcią. Wspominamy ich wszystkich w nadziei zmartwychwstania do życia wiecznego. Mocą zwycięstwa Jezusa Chrystusa nad złem, grzechem i śmiercią. Boże Ojcze, dziękujemy, że nasze czasy obdarzyłeś darem ziemskiego pokoju. Dziękujemy, że możemy dzisiaj należeć do europejskiej wspólnoty ludzi wolnych i miłujących pokój, z potomkami tych, z którymi nasi ojcowie musieli walczyć o wolność, godność i prawo do życia w pokoju.
Prosimy Cię i błagamy, racz nam i następnym pokoleniom w Europie zachować Twój cenny dar, dar ziemskiego pokoju. A o ile to od nas zależy, dopomóż, abyśmy ten dar nieśli ku przyszłości i mogli przekazać go tym, którzy przyjdą po nas. Tam zaś, gdzie na europejskiej ziemi wciąż jeszcze tli się nienawiść między ludźmi, a wojna między sąsiadami nastała się moralną niemożliwością, ześlij upamiętanie. Wysłuchaj nas, Ojcze, przez Syna w Duchu Twoim Świętym. Amen. Ponieważ apostoł święty Paweł powiada, że wszystko ma być poświęcone Słowem Bożym i modlitwą, dlatego te tablice i to symboliczne miejsce pragniemy poświęcić Słowem Bożym i wspomnieć tych, którzy tutaj przez wiele lat bezimiennie spoczywali, z nadzieją chrześcijańską, o której pisał apostoł święty Paweł w pierwszym liście do Tesaloniczan. Albowiem jak wierzymy, że Jezus umarł i zmartwychwstał, tak wierzymy, że Bóg przez Jezusa przywiedzie z Nim, którzy zasnęli. Poświęcam tę tablicę, to miejsce w imię Boga Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
Panie mój, zajaśnieje nad światem Twym. Niech przenika mnie Jego blask. Niech oblicze Twe, Panie mój, zajaśnieje nad światem Twym. Niech przenika mnie Jego blask. Niech oblicze Twe, Panie mój, zajaśnieje nad światem Twym. Niech przenika mnie Jego blask.
Dziękujemy chórowi Lutnia pod dyrekcją pani Bożeny Belcarz, a już teraz, szanowni państwo, zapraszamy do złożenia kwiatów. Jako pierwsi kwiaty złożą pani Cornelia Pieper, konsul generalna Republiki Federalnej Niemiec w Gdańsku oraz pan Marek Charzewski, burmistrz miasta Malborka.
Wir bedanken uns bei dem Chor Lotnia bei der Leitung von Bożena Belcarz. Sehr geehrte Damen und Herren, ich lade Sie zur Niederlegung der Blumen ein. Um symbolische Niederlegung der Blumen bitte ich Frau Generalkonsulin Cornelia Pieper und Herrn Bürgermeister Marek Charzewski.
W imieniu ministra kultury i dziedzictwa narodowego kwiaty złoży pan Roman Wojno.
Im Namen des Ministers von Kultur und Nationalerbe liegt die Blumen Herr Roman Wojno nieder.
Kwiaty złoży pan Dariusz Drelich, wojewoda pomorski.
Die Blumen legt Herrn Wojewode Dariusz Drelich nieder.
Kwiaty złoży prokurator Maciej Szulc, naczelnik Oddziałowej Komisji Ścigania Zbrodni przeciwko Narodowi Polskiemu w Gdańsku oraz pan Adam Siwek, dyrektor Biura Upamiętniania Walk i Męczeństwa w Instytucie Pamięci Narodowej.
Die Blumen legen der Staatsanwalt Maciej Schulz vom Ausschuss für Verfolgung der Verbrechen gegen polnische Volk in Danzig und Herr Adam Siwek, den stellvertretenden Direktor des Büros für Gedenken an Kampf und Martyrium im Institut für Nationales Gedenken, nieder.
Kwiaty złoży pan Waldemar Lamkowski, wicestarosta powiatu malborskiego.
Im Namen des Kreises liegt die Blumen Herr Waldemar Lamkowski, der stellvertretende Landrat.
Kwiaty złoży delegacja służb mundurowych dwudziestej drugiej Bazy Lotnictwa Taktycznego, Wojskowej Komendy Uzupełnień, Zakładu Karnego w Malborku, Komendy Powiatowej Policji oraz Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej.
Die Blumen werden von der, jetzt von den Delegationen der Staatsdiensten niederlegt, niedergelegt.
Kwiaty złoży pani Maria Prior-Nowak, honorowy obywatel miasta Malborka.
Die Blumen legt Frau Prior Nowak, die Ehrenbürgerin der Stadt Malbork, nieder.
Pani Maria złoży kwiaty razem z panem Bodo Rückertem z Heimatkreis Marienburg. Frau Nowak legt die Blumen zusammen mit Herrn Bodo Rückert aus dem Heimatkreis Marienburg nieder.
O złożenie kwiatów prosimy pozostałych gości.
Um die Niederlegung der Blumen bitten wir die übrigen Gäste.
Szanowni Państwo, serdecznie dziękuję wszystkim za udział w uroczystości odsłonięcia tablicy upamiętniającej odkrycie w Malborku masowego grobu cywilnych ofiar drugiej wojny światowej. W imieniu organizatorów dziękuję również Malborskiemu Centrum Kultury i Edukacji za pomoc w przygotowaniu uroczystości.
Sehr geehrte Damen und Herren, ich bedanke mich bei allen für die Teilnahme an der Feierlichkeit der Enthüllung der Tafel zum Gedenken an der Entdeckung in Malbork eines Massengrabs der zivilen Opfer des Zweiten Weltkrieges. Im Namen der Organisatoren bedanke ich mich auch bei dem Malborker Kultur- und Bildungszentrum für die Vorbereitung dieser Feier.
Zapraszam Państwa do uczestnictwa w forum dyskusyjnym na temat współpracy polsko-niemieckiej w roku dwudziestopięciolecia Polsko-Niemieckiego Traktatu o dobrym sąsiedztwie, które już za chwilę odbędzie się w Szkole Łacińskiej.
Ich lade Sie zur Teilnahme am Diskussionsforum zum Thema fünfundzwanzig Jahre der Unterschreibung des Vertrags zwischen der Bundesrepublik Deutschland und der Republik Polen über gute Nachbarschaft und freundschaftliche Zusammenarbeit. Das Forum findet gleich in der Lateinschule statt. Vielen Dank.